Dzień dobry. Mamy godzinę dziesiątą. Jesteśmy zmarnowani wszyscy, bo siedzimy po nocach i robimy naprawy. Eee, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że mamy obsuwę. Obsuwa nie bierze się znikąd, że tak powiem, bierze się z czegoś. Albo bierze się z tego, że nam wyłączali prąd, albo bierze się z tego, że mamy usterkę, e, której, którą ciężko rozwiązać. Działa, działa. To tak na szybko Wam powiem. Nie kupujcie części na własną rękę. Naprawdę, zostawcie to warsztatowi. Niech warsztat kupi części. Niech ma co do nich pewność. Niech ewentualnie hurtownia odpowiada za montaż, demontaż dodatkowy i za wadliwą część. O co chodzi? Klient zakupił części do rozrządu, do V osiem. Przywiózł te części. Części były sprawdzone przez pewną stronę, potwierdzone. My te części też sprawdziliśmy. Wiadomo, wszystkiego sprawdzić się nie da. To zobaczycie na filmie. I się okazało, że nie możemy synchronizować rozrządu. Mamy wypadanie zapłonu. Rozrząd był ściągany drugi raz. Ta sama historia. I rozrząd był ściągany trzeci raz. Tylko że zamówiliśmy my już części i rozrząd, pojazd normalnie, silnik działał. Na szczęście klient jest wyrozumiały, w porządku. Też, żeby nie za bardzo tutaj obciążyć klienta, wzięliśmy to na swoje bary i policzyliśmy za te trzy razy rozbierania rozrządu symboliczną kwotę. Także taka prośba jest do Was. A teraz zobaczcie sobie materiał. Tutaj mamy taki luzik spory. Ten napinacz hydrauliczny słabo trzyma. No tutaj jest sztywne w miarę. No ale jak widzicie, e, jest tu bajzel. Ech, kolektor ssący był niedociągnięty, niedokręcony, można było powiedzieć by. <laughs> Także jest tutaj do posprzątania troszeczkę. Tutaj zobaczcie, mamy kawałek brudny w płynie chłodniczym. I teraz pytanie, czy to się sączy, czy to jest stare. Wygląda, jakby było wyschnięte. Muszę się temu przyjrzeć, bo tutaj wchodzi magistrala wodna i o-ring. A, najlepsze jest to, że jest, słuchajcie, problem ze sprzęgłem i jest przewód wygięty. A to wezmę latarkę. O, tutaj mamy taki przewodzik dorobiony, zobaczcie. Ktoś sobie dorobił.
I on jest tu zgięty. O, zobaczcie na oplocie. Jak jest. Widzicie w ogóle coś? Pewnie nie. Ale na oplocie jest wygięty kąt dziewięćdziesiąt stopni zrobiony, jest mniejszy przepływ. Efekt może być taki, znaczy no jest problem, że zawiesza się pompka czasem. No i też może być oczywiście to przez to jak najbardziej. Hmm, wymieniamy rozrządzik. Przód był wymieniany, wymieniamy tylko rozrząd z tej strony. Ciśnienie oleju, kompresja była mierzona, ale co z tego, musimy to wszystko rozpierdzielić, żeby dobrać się do tych elementów. No i wyciek gdzieś znalazłem. Kilka wycieków jest. Ta osłonka rozrządu, którą ściągnąłem, była mokra w oleju. Tutaj nam się sączy. Do wymiany na pewno będzie ten Zimmering, ale widzę, że sączy się z tej części. Tam jest taka uszczeleczka gumowa, jest cała obsrana, jak widzicie, i jest uszczelka taka stalowa. Ściągnę, to Wam pokażę, więc pewnie z tego też jest wyciek. Wszystko widać ładnie, a gumowa jest w środku, o tam. Z drugiej strony mamy odwrócenie, głowice są identyczne i podejrzewam, że z tamtej strony, to jest to samo co tu, nie? To z tamtej strony pewnie to samo się dzieje, bo jest trochę oblepiony, chociaż łapy jeszcze nie wkładałem. Natomiast jeżeli chodzi o ten element, to też jest do wymiany Zimmering na wałku. Będziemy je teraz ściągać, on taki trochę upaprany jest. No i czyścić to wszystko, myć, tak żeby było sucho. Siucho. Tak wygląda hydraulika. Zobaczcie, w napinaczu nie ma, e, w napinaczu nie ma ślizgu. U, a napinacz jest bardzo śliski, w ogóle są bardzo starte. To jest ta strona, gdzie był luźniutki. O, tutaj zobaczcie sobie, mamy kawałek ślizgu. E, pewnie odpadł teraz, bo jeszcze pewnie na łańcuchu się trzymał, ale jak widzicie, jest on pęknięty i całkowicie wytarty. Ja wezmę teraz latarkę. O, zobaczcie, jak się odbił łańcuch na głowicy. Jak on nam delikatnie głowicę uszkodził. No, także był tutaj luz, to jest ta strona, gdzie ten łańcuch, gdzie ten ślizg był bardzo luźny. No i to jest ta uszczeleczka metalowa, o której mówiłem. I, o, jaka twarda i uszczeleczka gumowa, <laughs> która będzie nowa. Brak mi słów ze zmęczenia. Rozjazd mamy na rozrządzie, ale to jest rozjazd minimalny o pół zęba. I jak przestawiamy ząb do tyłu, to mamy o pół zęba w lewo, a jak do, do przodu ząb, to mamy o pół zęba w prawo. No i mówię, dobra, no, zakładamy to, montujemy. Było z jednej strony, z drugiej strony rozrząd montowany. Odpalamy, mówię, napinacz hydrauliczny może coś z tego wyciśnie i się wyprostuje. No i mamy strzały w kolektor. Więc ściągamy ponownie, przestawiamy ząb w lewo, tak żeby mieć delikatnie, delikatne odsunięcie. To jest pół zęba odsunięcie. Odpalamy i nierówna praca silnika.
Wszystkie elementy zakupił klient. Były to elementy sprawdzane przez klienta, dobierane przez jakąś tam stronę. Tutaj mamy elementy oryginalne. Poprzednio jak ściągaliśmy, wszystko ładnie pasowało. Są to mocno uszkodzone ślizgi, jak widzicie w napinaczach. Ten w ogóle nie miał ślizgu. Poprzedni filmik taki szybki był, więc może coś tam zobaczyliście w nim. No i oryginalne łańcuchy. Natomiast my sprawdzaliśmy w sposób taki. O, złożyliśmy ładnie, prawda? Wszystko było złożone, jeden koło drugiego i nam się zgrało i są równe. I one są równe. No ale jak mówię, najlepiej rozpiąć i zmierzyć. Może być na przykład dłuższe tutaj gniazdo delikatnie. Ciężko powiedzieć. Kto odpowiada w takim wypadku za wadliwą część? Bo my już dwa dni bawimy się z usterką. Jest to stare auto. Nie ma, nie ma w parametrach za dużo rzeczy. Nawet nie mogę podejrzeć wypadania zapłonu w parametrach rzeczywistych. No i nie działa. Nie działa. Jest przesunięcie. I kto odpowiada? Ja Wam powiem, jak to wygląda z naszej strony, jeżeli części zakupuje warsztat. Pewnie wszyscy tak mają. Jeżeli część jest wadliwa, to hurtownia pokrywa koszty demontażu i montażu. Tutaj mamy zamiennik, a tu mamy oryginał. I teraz zobaczcie, one są równiutko, tu ładnie są złożone, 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 złożone. Ten się złożył, a ten za cholerę nie chce się złożyć. Tak jakby właśnie był za długi te pół milimetra. Tu mamy oryginały, montujemy teraz oryginały. Z drugiej strony muszę jeszcze wywalić e, wałki i e, zamontować właśnie, znaczy zdemontować łańcuch, mm, zamiennik. Jeżeli chodzi o różnicę, tutaj to jest dosyć mocno widoczna, mamy dziurkę, ale ta dziurka jest pewnie do przenoszenia oleju. Także tym bym się nie martwił. Gorzej z długością pół milimetra, różnicy jest. No, teraz to człowiek się przypatrzył, to widzi. No, ale tak na samym początku, jak wziął, złapał, no to kurde, klient przywiózł, znalazł po katalogu. Pasują. Hydraulika wypchnie, wyrówna. No i hydraulika nie wypchnęła. Coś jest nie tak z tym łańcuchem. Tutaj ząbek się zgadza i tutaj też się zgadza. Ech, i z tej strony też nam się zgrały. Także ani nie ma przesunięcia w lewo, ani w prawo pół zęba. Ale co z tego, jak mamy godzinę dziewiętnastą. Straciliśmy cały dzień wczorajszy i dzisiejszy. A tutaj mamy e, stare oryginalne i nowe zamienniki. Przez te zamienniki straciliśmy kupę czasu. Więc myślę, że oszczędność tutaj była, załóżmy, niech będzie sto złotych na sztuce. No, a my mamy półtora albo dwa dni, można powiedzieć, w plecy.
Dodaj gazu trochę. Chodź, żeby gazu dodał trochę. Tutaj mamy zleconą naprawę silnik do wymiany. Cały, tylko poprzerzucamy graty, pompę, to znaczy pompa, pompa wspomagania to się nie daje, więc będziemy musieli pompę nową, drugą zamówić, e, założyć, bo jest w bagażniku. E, więc zrzucamy tą całą instalację, wywalamy silnik, zrzucamy, zamieniamy, e, przeukładamy alternator, kolektor i tak dalej, i tak dalej. E, no i wkładamy. Prosta bardzo robota, przyjemna, więc na początku postawimy takie o, fajne rzeczy i będziemy to e, robić. O, czyściutki, umyty, jak mówiłem, jest to ze źródła sprawdzonego silniczek. Ładne pokrywy bardzo, wow, nie? Zobacz, nie poprzepalane, kurde. A to jest plastikowe, z B, Z S cztery B siedem. Plastiki, zobacz. No, no, no. Także pozamieniamy kilka rzeczy. Na pewno, jak widzicie, kolektora nie ma, więc...
Wydechów nie ma.
Nie, on ma rozrząd zrobiony, ten silnik. Silikonek. Wydechy, uszczelki trzeba zamówić, poskładać, wszystko poprzekładać, bo to jest golas całkowity. No i zrobionym rozrządem. Silnik jest zrobiony przez sprzedawcę, więc bierzemy się za robotę. A, teraz dechy nie zamkniemy. Oh. Przymknij, weź rękę, weź, weź rękę, zamknij. Uważaj, <laughs> gwoźdź, gwóźdź w czoło. Mechanik z gwoździem w czole.
Między oczym dostał, kurwa.
No i dobra, wyjeżdżamy tym silnikiem na palecie. Jedziemy! Taki on brudny jest, jak widzicie. Tutaj trochę piasku. Kolektor został ściągnięty, będziemy go przekładać. Kolektory wydechowe też, wszystkie rzeczy w koło. Magistrale wodne i skrzynia biegów została ściągnięta. Sprzęgła, po tym co widzę na sprężynkach jest pewnie połowę. Ściągniemy i zobaczymy, jak ta tarcza wygląda. No bo są takie dosyć mocno odsunięte. Na pewno mniej niż połowa jest. No i zażygany w zasadzie, więc mamy silnik na zamianę, jak widzieliście, i będziemy go montować.
Do tego autka pięknego, czerwonego. A tutaj mamy komorę całą. E, no i ktoś w ogóle malował zderzak na samochodzie, bo chłodnica jest pomalowana. Pompa ładna w środku, nawet bardzo ładna, nic nie jest spieczonego. Mimo to pompa się zatrzymała. Zatrzymała się i to jest ta z samochodu i nie drgnie. Jest tutaj, stoi dęba. Stanęła dęba, coś w niej się rozsypało. Nie będę dalej jej rozbierał, bo ściągnąłem tylko część e, tylną, gdzie nam chodzi cały wirnik. No zobaczcie, jak wygląda, e, wygląda przegub. Jest spieczony. No i w środku, jak widzicie, jest uszkodzony gwincik. Z tej strony jest ładny, a tam jest obrobiony. I ten ołóweczek, ja to tak nazywam, chodzi sobie luźno w przedniej części. Zahacza tylko w tej. Dlatego ta pompa nie działa. Teraz rozbierzemy tą pompę, mm, która jest w, w kartoniku. Ogólnie ten przegub też jest zniszczony. Ten jeden jest zniszczony, który był zamontowany na silniku, i ten drugi też jest zniszczony. Też jest duży luz i jest e, ojechany w środeczku. Jeżeli chodzi o pompę, to zaraz ją sprawdzimy. Tylko podniosę do góry dekielek i będzie wszystko widać jak na tacy. No to jest bardziej przytarta. To jest bardziej przytarta, więc z tej zamienimy tutaj, umyjemy te elementy i ładnie złożymy. Złożymy. <laughs> Złożymy. Także tak zrobimy. Pozamieniamy troszeczkę i pompa będzie sprawna, ale musimy zamówić teraz ten taki przegub. Nowego nie dostaniemy, więc szukamy używki teraz. One już są poskładane, do niektórych czynności używam takich elektrycznych. Ile ona ma, bo ona coś siada. O, niewiele. Jedna kropeczka, zaraz ją ładujemy. Niech się ładuje i tak to wygląda. Wiem, że macie niedosyt ogólnie, jeżeli chodzi o naprawę z Audi. Ale uwierzcie, że nie miałem tej naprawy nagrywać. E, miałem szybko skończyć ten samochód, więc pokazałem tylko do momentu w zasadzie, kiedy wykręcałem, e, ściągałem łańcuchy. Chciałem pokazać, jak pękają e, ślizgi.
No i właśnie, i to jest takie w tym momencie no, taka nauczka dla mnie, żeby tą kamerę mieć zawsze przy sobie. Także e, kupiliśmy kolejne skrzyneczki, zakupiliśmy. Jak wcześniej mówiłem, za fajne komentarze będę nagradzał. Fajne, nie fajne. W zasadzie za byle jakie nieraz. To do następnego. Hej.